Prawdopodobnie chyba weszło nam łuki. Chociaż... Siemaneczko, z tej strony Wojtek z hodowli Bunch of Snakes i Kuba.
Kuba.
Witamy Was serdecznie z drugim odcinkiem. Jest to nasz drugi znios, drugie cięcia. Samiec Killer Yellow Belly na gravel łuki z samiczką jednogenową Yellow Belly. Tym razem był dopuszczany tylko jeden samiec, także myślę, że uda nam się potwierdzić, co w tym samcu dokładnie siedzi. Także bierzemy się do roboty i nacinamy pierwsze jajko. Kubuś, wybieramy? Które?
To.
To wybieramy. Dobra. <clears throat> Bierzemy się do roboty. No z tego tu za bardzo się nie dowiedzieliśmy nic. Zobaczymy. Maluszek wygląda zdrowo. No. Dobra. Lecimy. Rusza się, rusza się. Lecimy dalej. Kolejne jajeczko, które jak na razie no, nic nam nie pokazuje. Ciężko mi jest stwierdzić, bo moje doświadczenie jest zbyt małe, ale raczej może tutaj wszedł nam łuki. Pastel, Yellow Belly, łuki, może. Zobaczymy dalej w następnych jajkach, bo mamy ich aż 9. Także jest co nacinać. Tak się prezentuje wężyk. Lecimy z następnym jajkiem. Kolejne jajeczko. Kolejne jajeczko też nam za bardzo nic nie pokazało. Ale białasów też nie ma, także no, żyjemy, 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 tak jest. Żyje ładny wężyk. Zobaczymy. Żółci straszne po górze. No cóż, walczymy dalej. 3 jajka za nami, zostało 6. Lecimy. Opa, kolejne jajeczko leci na spoczynek. <clears throat> Kolejny bąbelek prezentuje się tak. Nie wiemy dalej nic. Czwarte jajko. I to chyba, moi drodzy, najprawdopodobniej chyba weszło nam łuki. Albo po prostu Yellow Belly na gravel, albo Yellow Belly bez pastela.
Ale Łukasz tu chyba jest. Jest dużo ciemniejszy niż pozostała trójka. Także no, zobaczymy tak naprawdę po zrzuceniu pierwszych wylinek, co tam weszło w tych bąbelkach. Ale jest dużo, dużo, dużo ciemniejszy od pozostałych. Ładny, bardzo ładny, kontrastowy wężyk. Co, Yellow Belly na pewno. Pastel bez pastela. Samo Yellow Belly chyba. Kolejne jajko. Kolejny taki sam praktycznie maluszek, choć jaśniejszy od poprzednika. Widać główkę. Ale dalej, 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 dalej nie mamy potwierdzone, co drzemie w samcu. Zostały 4 jajka. Także no, to już ten czas, żeby się coś pokazało. Albo highway, albo ivory. Strasznie jasnie. Co, moi drodzy, kochane jajko. Kolejne jajko, kochane jajko też, bo są kochane wszystkie. No i znowu nie mamy potwierdzenia. Zostały jeszcze 3. No kurczę. Zobaczymy. Ten jest bardzo, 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 bardzo jasny. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Co to jest. Kolejne jajeczko nacięte. Chyba dalej nie mamy, no nie chyba, tylko raczej na pewno. No kurde, na highwaya to nie wygląda. Raczej to jest po prostu łuki. Wężyk, spójrzcie sami. Nie, raczej to nie jest highway. Nie raczej, tylko na pewno. Byśmy już tutaj coś po bokach chociaż widzieli. Chociaż... Nie. Nie, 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 raczej nie. Raczej to jest, moi drodzy, po prostu jakiś ładny łuki z Yellow Belly, choć tu ten wzór ma taki dziwny. Ciężko mi jest stwierdzić, widzę samą główkę. Tu po bokach jest jeszcze delikatny wzorek. No, nie wiem. Zobaczymy po wyjściu. Ciężko mi było też znaleźć na internecie łuki highwaye. Jak wyglądają.
No ale cóż, no, odkładamy maluszka z powrotem i lecimy z nacinankiem dalej. Przedostatnie jajko, nie wiemy dalej kompletnie nic. Ani białasa, ani highwaya. Nic kompletnie nie wiemy. To jest nasze szczęście, jak w poprzednim zniosie, to się też nic nie dowiemy. Tutaj. Także statystyka nam chyba nie dopisała. Ale chociażby pokazała białasa. Stało ostatnie jajko. Ostatnie, najbardziej nabrzmiałe, najgrubsze jajko. No i tak nic. No i tak nic nie wiemy. No. No, w szoku jestem, że się nic nie pokazało. No i co? Mamy ostatnie jajko, nie wiemy nic. <laughs> Ani białego, ani highwaya. Kompletnie. Ostatnie jajko prezentuje się tak oto. Nic kompletnie się, moi drodzy, nie dowiedzieliśmy. Co siedzi. Wyjdą pierwsze wylinki, powychodzą bardziej żyć. Maluszki żyją wszystkie, wszystko jest z nimi ok, ale samiec nam nie potwierdził swoich genów. Co, moi drodzy, jesteśmy po. Chyba statystyka nie dopisała, nic nie wiemy. Ani nie ma białasów, ani chyba nie ma highway. Jedyne, co jest dla mnie dziwne, to jest ten wężyk dziwny. Spójrzcie, jakiego ma wzora. Co tu wlazło? No łuki chyba mi się wydaje, że siedzi. Strasznie ciemny. Ale nie wiem do końca, co o tym można myśleć. Ten jest bardzo jaśniutki. Praktycznie nie ma żadnych piegusów, żadnych kropek, nic kompletnie. Także dwa są takie no dziwne zagadki. Tutaj też mamy Łukiego. Też będzie Łuki. Dość ładny wzór, podobny do ojca.
Tutaj też raczej łuki wszedł. Także no co. W przyszłym roku sprawdzamy znowu samca. Może w przyszłym roku statystyka dopisze i się uda obczaić, co tam dokładnie siedzi. No chyba że ten młodziak tutaj nas zaskoczy, ale no kurde 90% raczej na highway to nie wygląda na highwaya. Nie ma szans nawet tam z tym kurczę łukiem. Nawet z tym tam łukiem. No zobaczymy. Ale ładny wężyk. Bardzo ładny wężyk takie. Także raczej wszystkie trafią do oferty. Zobaczymy po pierwszej wylince i widzimy się w następnej części odcinka. Do zobaczenia. Siemaneczko, witam Was serdecznie, moi kochani, w drugiej części odcinka. Standardowo w drugiej części będziemy prezentować maluszki, które już nam wyszły z jajeczek. Większość maluszków, no dwa maluszki jeszcze tylko nie zaskoczyły na mrożonym pokarmie, reszta już jest rozkarmiona. Część już nawet jest porezerwowanych, także co, bierzemy się do pokazywania. Standardzik pierwszy pokażemy Wam rodziców. Tutaj mamy samiczkę, jednogenowa samiczka, Yellow Belly, duża mama. Tutaj mamy tatę tego zniosł. O, tata jest bardzo nieśmiały i bardzo zły, bo on lubi gryźć i to wręcz bardzo. Samczor Yellow Belly na gravel łuki, killer Yellow Belly na gravel łuki. Teraz akurat ma wylinkę, stąd jest taki bardzo czarny. Co, okazimy jeszcze ręce i odkażanko. No i bierzemy się za młode. To mamy pierwsze samiec, pastel, Yellow Belly na gravel łuki. Fajny samczor. Już może zmienić domek. Kilka dobrych już posiłków, jak zresztą widać, zjadł mrożonych. Tutaj już jest samiec, ale ten samiec jest zarezerwowany. Gwiazda tego zniosu. Najładniejszy według mnie. Samcor. Już jest rezerwacja. Za niedługo zmieni domek.
Kolejny samiec pastel łuki. Bardzo fajne, cienkie, ciemne powychodziły. Zrobił ten łuki tutaj robotę. To straszną, no. Wzory kozackie powychodziły. O. O, do siebie, do siebie, do siebie, do siebie, do siebie. Samiczka. Pastel Yellow Bellina Gravel. Łuki. Różnorodności za dużo w tym zniosie nie ma, ale szczęście i statystyka dopisała nam wręcz przespaniale, ponieważ wszystkie młode posiadają gen łuki. Jeden jest tylko pastel pos łuki, ale to zaraz Wam go pokażemy, ocenicie w sumie sami, czy ten łuki tam wszedł, czy nie wszedł. Tu jest samiczka, samiczek najładniejsza. Bardzo ma ten wzór rozbity, ona już jest też zarezerwowana. Pastel, Yellow Belly na gravel, łuki. Samiczka zarezerwowana przez tego samego pana, co samcor powyżej. Także pozdrawiamy Arka, bo pewnie będzie oglądał, a węże już pewnie w tym momencie, co filmik będzie wrzucony na YouTube, będą u Ciebie. Teraz mamy kolejną samicę. Pastel łuki. Po samiczkę dzisiaj przyjeżdża Przemo. Także też pozdrawiamy serdecznie Przemka. Też pewnie będzie oglądał. Samica już będzie stała na komodzie. Duża, bardzo duża samiczka. Ładna. Ten łuki naprawdę no, porobił robotę. No te wzory są kozackie, nie? I kolejna samica łuki pastel. Kurczę mówię, no na 8 węży 7 łukich, nie? Także siadło, fajnie siadło.
Jedną samicę chyba sobie zostawię, ale to się jeszcze zastanowię. No i tutaj jest samiec pastel po łuki. Najmniejsza kruszynka, ale już powolutku zaczyna fajnie jeść, także kwestia czasu. Masa się zrobi. No popatrzcie się na niego, nie? Charakterystyczne kółeczka dla łuki są, ale no wygląda inaczej jak cały znios. Dlatego po prostu ktoś dostanie pastel pos łuki w cenie pastela, a może przy rozmnażaniu się okaże, że ma łuki, także po prostu będzie dodatkowy bonusik, nie? Czarny, bardzo czarny. No nie wygląda na zwykłego pastelika, ale też nie wygląda na Yellow Belly, na gravel, nie? Także zobaczymy. Może ktoś się uszczęśliwi dodatkowym <clears throat> genikiem. I co, moi drodzy, zbliżamy się do końca. Zapraszamy Was na nasze social media, Facebooka i Instagrama. Zostało nam jeszcze tylko 7 maluszków, dlatego zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się ciepło. Do zobaczyska następnym razem. Hejcia!